Cześć i czołem! Witam Was w letniej szkole Lepszej Kontroli, czyli serii od Brit Polska, w której poruszamy tematy ważne dla opiekunów psów, szczególnie ras dużych i olbrzymich. Zapraszam! Witajcie moi drodzy. W dzisiejszym odcinku postanowiłem zebrać kilka najczęściej powtarzających się pytań dotyczących dużych i olbrzymich psów, które są Waszymi podopiecznymi i na które dzisiaj Wam w ramach letniego kursu Lepszej Kontroli odpowiem. Nie przedłużając, przejdźmy do pierwszego pytania. Mój pies je bardzo łapczywie. Po podaniu miski z karmą łyka ją garściami, czasem nawet nie gryząc. Co robić? No właśnie, jeżeli mamy bardzo dużego psa, w zasadzie, jeżeli mamy psa jakiegokolwiek i zastanawiamy się nad sposobem żywienia, pierwsza moja rada jest taka: warto odwiedzić psiego dietetyka. Po prostu, żeby dowiedzieć się, jaki sposób żywienia będzie najbardziej korzystny dla naszego psa przy jego danej kondycji, stanie zdrowia i naszych możliwościach, nawet finansowych. Jeżeli zdecydujemy już, jaki to będzie model żywienia, to przy psie, który jest olbrzymem i który bardzo szybko łyka karmę z miski, warto rozważyć tak zwane miski spowalniające. To ma kilka zalet, ale może budzić też kilka wad. W związku z tym trzeba to dobrze rozważyć i sprawdzić, jak one spiszą się w wypadku naszego konkretnego psa. Pierwsza zaleta to wydłużenie czasu posiłku, a zatem pies jedzący swoją suchą czy mokrą karmę z takiej spowalniającej miski wydłuża się czas jego posiłku, co jest dobre i co jest wskazane, tak żeby nie łykał jej od razu. Dość powiedzieć, że kiedy robiono badania na dziko żyjących psach, to obliczono, że taki pies w naturze, na ile możemy powiedzieć o psie żyjącym w naturze, na wolności, na spożywanie pokarmu poświęca ponad godzinę dziennie w ciągu doby. A nasz pies, któremu sypiemy garstkę karmy do miski, no może poświęcać na to łącznie, biorąc pod uwagę kilka posiłków dziennie, nawet kilka sekund. W związku z tym, żeby wydłużyć ten czas posiłku, warto skorzystać z takich misek spowalniających. Dodatkowa zaleta to właśnie wolniejsze spożywanie tego pokarmu, który wpada później do żołądka psa w troszeczkę mniejszych porcjach. I tutaj pojawia się taki temat związany z zwiększonym ryzykiem skrętu żołądka, takiej bardzo poważnej przypadłości, która właśnie w wypadku ras dużych i olbrzymich jest wyjątkowo niebezpieczna, bo te rasy są predysponowane. One mają szczególną skłonność do tego skrętu żołądka, a jest to szczególnie niebezpieczne. O co chodzi z tym skrętem żołądka? Jeżeli wyobrazimy sobie, że nasz żołądek, w zasadzie żołądek naszego psa, ma kształt podłużnego worka, który z jednej strony zaczyna się końcówką przełyku, a z drugiej strony kończy niejako dwunastnicą, czyli pierwszym elementem jelita cienkiego, To kiedy ten żołądek zawieszony na tych dwóch końcówkach, na tych dwóch przewodach obróci się w środku i wykona taki przeskok, obrót o 180-360 stopni, to tak naprawdę ten początek i koniec, jelito i przełyk zostają zablokowane i światło przewodu pokarmowego nie istnieje. Zostanie ten żołądek odcięty. I w tym momencie, jeżeli to się wydarzy po posiłku, to jedzenie, które znajduje się w tym momencie i ulega procesom trawiennym w żołądku, zaczyna pęcznieć, ale nie może uchodzić z tego żołądka. Ani w postaci powrotu i wymiotów, ponieważ przełyk jest zablokowany, ani nie może rozpocząć się przepychanie tego jedzenia, przepływanie do jelit, ponieważ i one są odcięte. W tej niezwykle niebezpiecznej sytuacji charakterystycznymi objawami będą ślinienie, dyszenie, dezorientacja, bardzo duże pobudzenie psa, jakby nie wiedział, co się z nim dzieje. Na kolejnym etapie, po paru chwilach, pies może mieć tak jakby odruch wymiotny, ale bez treści, no bo treść została zamknięta w żołądku i nie jest w stanie wrócić. Kolejna charakterystyczna taka cecha to jest wzdęty brzuch. Ten żołądek się nadyma jak balonik i jest taki napowietrzony i zaczyna być coraz, coraz bardziej pękaty. To jest sytuacja zagrożenia bezpośredniego życia, moi drodzy, i w takiej sytuacji, jeżeli kiedykolwiek będziecie, to każda minuta ma wielkie znaczenie i natychmiast wsiadacie z psem do samochodu i pędzicie do najbliższej kliniki weterynaryjnej, gdzie będzie można rozpocząć ratowanie psa, bo to jest sytuacja arcyniebezpieczna. Jeżeli chodzi o prewencję, żeby nie dopuścić do takiego skrętu żołądka u dorosłych psów, no to pierwszą dobrą praktyką będzie na pewno podzielenie posiłków na kilka w ciągu doby. Niewskazane będzie karmienie raz, a dobrze takiego psiaka, a podzielenie na dwa, a najlepiej nawet trzy mniejsze posiłki, ze względu na to, żeby ta porcja, którą pies spożywa naraz i która trafia do żołądka, była podzielona na raty w ciągu dnia. Druga sprawa to właśnie korzystanie z takich misek spowalniających, o których powiedziałem przed chwilą, po to, żeby nie cała ta porcja jedzenia wpadła naraz do tego naszego worka, do tego żołądka. No i najważniejsza sprawa to unikanie gwałtownego wysiłku przed, ale przede wszystkim po posiłku. Po to, żeby po spożyciu karmy, po spożyciu posiłku żołądek psa miał spokój na strawienie i przepuszczenie tej treści pokarmowej dalej do jelit. A zatem nawet te 2 godziny po posiłku warto byłoby, żeby pies nie podejmował dynamicznych aktywności fizycznych. To nie musi być spacer, bo mówimy tutaj o bieganiu po domu, o zabawie szarpakiem, o jakimś przeciąganiu się z opiekunem, o jakimś stymulowaniu, zachęcaniu psa do biegania nawet w obrębie naszego mieszkania. A zatem zapewniamy naszemu psu po posiłku spokój i relaks, możliwość, żeby się położył i spokojnie odpoczął po każdym posiłku. Takim zachowaniem opiekuna, który zajmuje się swoim psem, a które jest wyjątkowo ryzykowne w kontekście skrętu żołądka, jest przerzucanie psa z jednej strony na drugą, kiedy ten leży w spokoju. Przykładem takiej sytuacji może być, kiedy czeszecie swojego psa. Czasem obserwuję, kiedy pies jest zrelaksowany, lubi czesanie, lubi szczotkowanie i leży na jednym boku, my go czeszemy. Wówczas, jeżeli chcecie przełożyć go na drugą stronę, tak żeby uczesać jego drugą część, to nigdy nie chwytajcie za łapy psa, nawet gdyby był spokojny i nawet gdyby sobie na to pozwalał. I nie przerzucajcie go na drugą stronę brzuchem do góry. Właśnie takie zachowanie, takie postępowanie w momencie, kiedy ciało psa jest rozluźnione, zrelaksowane, a my przerzucimy psa z jednej strony na drugą, możemy w taki sposób właśnie doprowadzić do tego skrętu żołądka. Ciało psa nie jest przygotowane na taki manewr, a zatem dużo lepiej zachęcić psa, żeby położył się najpierw na brzuszku albo wstał i poprosić go, żeby znowu położył się na podłodze, tylko tym razem na drugiej stronie. Być może zajmie nam to trochę więcej czasu, ale jednak będzie znacznie bezpieczniejsze dla naszego psa. Ostatnią kwestią, którą warto rozważyć przy okazji skrętu żołądka, to profilaktyczny zabieg gastropeksji, czyli zabieg chirurgiczny, który polega na przyszyciu ściany żołądka do ściany jamy brzusznej, tak żeby ten obrót żołądka, o którym opowiadałem na początku, nie był możliwy. Te kwestie warto przegadać ze swoim weterynarzem i zaplanować być może przy okazji zabiegu kastracji czy sterylizacji, przy okazji i tak już wykonywanego zabiegu w pełnym znieczuleniu z naszym psiakiem. Tyle na to pierwsze pytanie i przejdźmy sobie do kolejnego. A kolejne pytanie, moi drodzy, dotyczy zabawy z psem. Mój berneński pies pasterski zupełnie nie chce bawić się zabawkami. Nieważne jak wygłupiamy się z szarpakami, to Fado nie jest nimi zainteresowany. Tutaj, moi drodzy, odpowiedź na pytanie kryje się w zasadzie właśnie w tym pytaniu na samym początku. Osoba, która pisze to pytanie, które je zadała, ma berneńskiego psa pasterskiego. Behawiorysta zaklasyfikował go tego psa, zaklasyfikowałby go do grupy adolescentów. To jest taki typ behawioralny, który jest mniej dojrzały i w którym nie był wzmacniany łańcuch łowiecki. Mamy kilka typów behawioralnych i do tych typów behawioralnych należą różne rasy psów. Są mniej i bardziej dojrzałe, ale to nie świadczy o poziomie inteligencji tych psów, tylko o tym, jak bardzo mocno wzmacniany był łańcuch łowiecki, czyli umiejętności drapieżnicze u danej rasy psa. U adolescentów, a zatem także właśnie u berneńskich psów pasterskich, ten instynkt łowcy był właśnie wygaszany. Starano się go zniwelować, bo te psy nie miały polować na zwierzęta, tylko stróżować, pilnować tych zwierząt przed innymi drapieżnikami. A zatem berneński pies pasterski, Bernardyn, Owczarek podhalański to będą psy, które były wykorzystywane do pilnowania stad, na przykład owiec, pilnowania ich przed drapieżnikami, ale które nie miały prezentować zachowań łowieckich. Takiego psa będzie znacznie trudniej namówić do zabawy w aportowanie, do szarpania szarpakiem, do rozszarpywania gryzaków, ponieważ nie jest to rzecz, którą przez dziesięciolecia człowiek, selekcjonując rasę, uznawał za cechę pożądaną. W przeciwieństwie do na przykład owczarków belgijskich czy niemieckich, których właśnie tą cechą pożądaną było gryzienie, było chwytanie. W przeciwieństwie do terierów typu bull, gdzie przecież olbrzymie boksery, amstaffy, bullmastiffy miały chwytać. I to chwytanie, a potem ewentualnie rozszarpywanie, zabijanie było cechą pożądaną. To właśnie u twojego berneńskiego psa pasterskiego ta cecha została wygaszona. I poprzez kształtowanie i trening bardzo skrupulatny i bardzo cierpliwy możemy nauczyć psa jako sztuczkę przynoszenia zabawki, chwycenia jej, ale to nie będzie tak naturalne, tak instynktowne dla akurat przedstawiciela twojej rasy psa. To nie znaczy, że berneńczyki się nie bawią zabawkami, ale wśród nich częściej zdarzają się takie psiaki, które po prostu tego nie lubią, nie mają tego drive'a, nie mają tego popędu i nie jest to dla nich aż tak wrodzone, tak instynktowne. Jeśli mimo wszystko będziesz chciała przekonać swojego psa do takich zabawek, to pamiętaj proszę o tym, żeby wybierać zabawki bardziej miękkie. Nie korzystaj z takich twardych, jutowych gryzaków, które mogą być dobre dla bardziej zaawansowanych psów, które i tak uwielbiają chwytać, a zdecyduj się na bardziej miękkie, z futra, czy to sztucznego, czy na przykład wełny owczej, ale miękkie, przyjazne dla zębów i dla zgryzu, pluszowe zabawki, które są bardziej zachęcające niż takie twarde, jutowe szarpaki. Kolejna sprawa to skróć czas zabawy. Niektórzy próbują bardzo długo zachęcać swojego psa do zabawy i bardzo długo wymagają motywacji na zabawkę. Jeśli twój pies podejmuje chociaż krótką próbę, chociaż raz podbiegnie i chce chwycić zabawkę, nagródź go za to porządnie i przerwij sesję, kiedy ten jeszcze jest tą zabawką zainteresowany. Nie czekaj, aż ją porzuci i się znudzi. Skróć sesję i wybierz miękkie, długie zabawki. Próbuj w ten sposób właśnie krótki, intensywny zachęcać swojego psa do zabawy. Czy to pogoni, czy do chwytania, czy do szarpania. Zobacz, który element z tej zabawy twój pies podejmuje jako ten najbardziej przyjemny, jeżeli już w ogóle. I te elementy staraj się wzmacniać w pierwszej kolejności. A my przechodzimy do kolejnego pytania. Kiedy odwiedzają nas goście, Flo nie odpuszcza im. Śledzi, paca łapą i wymusza uwagę. Jest większy od niektórych moich znajomych, więc to spory kłopot. Cały czas chce być w centrum zainteresowania. Tutaj polecam Wam bardzo dwa poprzednie odcinki letniego kursu lepszej kontroli, które już są opublikowane na kanale Brit Polska na YouTubie.
Szczególnie ten pierwszy, który nagraliśmy z Etną, bulmastiffką, ważącą ponad 60 kg, która właśnie dokładnie taki miała kłopot, jak opisujesz u swojego Flo. Wchodziła na kolana gościom, którzy przychodzili do domu. Jest tam nawet ujęcie, kiedy wtarabaniła się na mnie, kiedy usiadłem przy stole i starałem się, żeby się to nie udało, to i tak spróbowała i udało jej się na mnie wleść. W związku z tym przeanalizuj sobie dobrze film z Etną i z Lato, które już są na kanale Brita, i po obejrzeniu ich wróć do mnie, ponieważ myślę, że tam znajdziesz już odpowiedzi na palące pytanie, jak pracować z Flo. Na marginesie dodam, że Etna przez ostatni miesiąc przeszła piękną przemianę i kiedy teraz goście przychodzą do domu, ona doskonale wie, jak się zachować. Idzie na swoje legowisko, kładzie się spokojnie i oczekuje na nagrodę od opiekunki za dobre zachowanie. W tym miejscu dodam również, że warto zasubskrybować ten kanał, żeby nie ominęły Was inne wartościowe treści związane z treningiem czy wychowaniem Waszych czworonogów. A my idziemy teraz do czwartego pytania. Zastanawiam się, czy uczyć mojego labradora siadać za każdym razem, gdy się zatrzymamy. Domyślam się, że chodzi o spacery. Na jednym ze szkoleń słyszałam, że warto uczyć psa, by siadał za każdym razem, gdy zatrzymujemy się na spacerze, pasy, furtka, drzwi i tak dalej. Kłopot w tym, że mój sześciolatek nie za każdym razem chce usiąść na komendę. No i teraz, moi drodzy, z tym siadaniem, kiedy opiekun się zatrzymuje, kiedy pies idzie obok nas, domyślam się, że przy nodze, pierwsze moje pytanie, po co? Po co mamy zachęcać naszego psa albo kazać mu siadać za każdym razem, kiedy przechodzimy przez pasy, przez drzwi, kiedy wsiadamy czy wysiadamy z windy i do windy, gdy wychodzimy przez drzwi na spacer i kiedy wracamy ze spaceru. Można to robić, ale warto się zastanowić nad intencją, po co chcemy to zrobić. Zadałbym po pierwsze pytanie, czy twój pies, nie mam imienia w pytaniu, ale czy twój labrador wcześniej siadał bez problemu w takich sytuacjach i kiedy prosiłaś go o to, żeby siadał przed pasami czy przed drzwiami, on wykonywał to na 90, na 100%, a dopiero teraz, w ostatnim czasie się to zmieniło i nie za każdym razem chce usiąść. Bo jeżeli była właśnie taka sytuacja, jaką opisałem, to najprawdopodobniej przyczyną takiej zmiany mogą być problemy zdrowotne. W takim wypadku bez wahania zgłosiłbym się do fizjoterapeuty lub do ortopedy psiego i zgłosił taki temat. Mój pies przez 5 lat siadał perfekcyjnie za każdym razem, gdy go o to poprosiłem, a teraz się coś zmieniło. Teraz nie chce tak chętnie siadać. Kiedy mówię siad, na przykład się oblizuje, odwraca głowę, nie do końca chce posłuchać tej komendy. Znajduje sobie jakieś inne zachowania, inne zajęcia i unika jak ognia wykonania tej komendy. Jeżeli tak, to może to świadczyć o bólu kręgosłupa, bioder, kolan i innych części ciała, a ten ból może się właśnie przekładać na niechęć do wykonania tego dosyć trudnego i wymagającego ćwiczenia, jakim dla psa jest przysiad, a zatem właśnie siad. Druga sprawa to zastanowienie się, czy na pewno mój pies musi siadać przed każdym przejściem przez pasy i przed drzwiami.
Czasami paradoksalnie, kiedy chcemy uspokoić psa i zmusić go do siadu, żeby chwilę poczekał grzecznie w danej sytuacji, my prowokujemy go do tego, że później, kiedy zapali się zielone światło albo kiedy otworzymy drzwi i powiemy komendę zwalniającą OK, on rusza dużo bardziej dynamicznie i włącza się do ruchu dużo bardziej dynamicznie, niż gdyby stał obok nas i gdybyśmy nie poprosili go o ten siad. A zatem może bardziej praktyczną umiejętnością będzie to, żeby nauczyć naszego psa, że kiedy zbliżam się do pasów i ja się zatrzymam, to on staje razem ze mną. Ale niekoniecznie muszę wymagać od niego, żeby za każdym razem jego pupa dotknęła ziemi. Wtedy, kiedy ja ruszę do przodu, on może ruszyć razem ze mną, a nie muszę używać komendy zwalniającej, na przykład OK, która zachęca go do tego, żeby wystrzelić na całą długość smyczy, na pasy czy przez drzwi. Ja to tak rozwiązuję często z dużymi psiakami, że właśnie zamiast siadania uczymy się stania obok opiekuna, kiedy czekamy sobie w trakcie spaceru z dowolnego powodu. Warto wspomnieć w tym miejscu, że oczywiście duże psy generują często w opiece dużo większe koszty, więc taka wizyta profilaktyczna, nawet jeżeli macie drobne podejrzenie dotyczące stawów, kręgosłupa swojego psa, warto taką wizytę moim zdaniem odbyć wcześniej z fizjoterapeutą czy ortopedą, po to, żeby upewnić się, że wszystko jest ok, a jeżeli nie jest, to już na wczesnym etapie wdrożyć jakieś odpowiednie zalecenia, które na początku mogą się wiązać tylko ze zmianą pewnych rytuałów, z ograniczeniem pewnych aktywności albo ze wzmożeniem aktywności fizycznej po to, żeby pies był w lepszej kondycji. Bo koszty leczenia już na bardziej zaawansowanym stadium różnych problemów zdrowotnych u dużego psa będą się wiązały oczywiście z dużo większymi kosztami, więc nie tylko dbamy wcześniej o dobrostan naszego psa i jego samopoczucie, ale również o stan naszego portfela. Dlatego zadbajcie o to zawsze z wyprzedzeniem i polecam bardzo wizyty profilaktyczne. Mój American Bully gryzie meble, gdy zostaje sam w domu. Wymieniłam kanapę już 3 razy w ciągu pół roku. Czasem zostaję sam na chwilę i jest ok, a czasem zastaję w domu pobojowisko. Wizyta u behawiorysty potrzebna od zaraz. Natychmiast. Bez wahania. Moja droga. I broń Boże, komukolwiek pisać w komentarzach, że to na pewno są problemy separacyjne, albo że na pewno ma lęk separacyjny, na bank separacja, nic innego i trzeba wdrożyć protokoły separacyjne i pracować nad problemami separacyjnymi. Moi drodzy, zaburzenia separacyjne to jest bardzo szeroka gama problemów. I nie każdy przypadek związany z destrukcją, nie każdy przypadek związany ze szczekaniem, zniszczeniem przedmiotów jest lękiem separacyjnym. Mało tego, nie każdy taki przypadek takiego zachowania pod nieobecność opiekunów jest jakkolwiek zaburzeniem separacyjnym.
I jest wiele przykładów, które tego dowodzą, ale opowiem Wam o jednym, kiedy przed laty, bo ten przypadek znowu dotyczy olbrzymich psów. Konsultacja, w której brałem udział przed laty, z dwoma Cane Corso. Opiekunowie wezwali mnie, mając podejrzenie, że ich psy mają problemy separacyjne i objawy były bardzo podobne. Objawy to było niszczenie kanapy i niszczenie poduszek. Te psy były zawzięcie zafiksowane, możemy powiedzieć, skupiały się konkretnie na tych poduszkach ozdobnych, które leżały na kanapie. Opiekunowie co chwila je dokupywali, bo te psy co chwila te poduszki rozrywały. Opiekunowie chcieli leczyć i terapeutyzować zaburzenia separacyjne, bo myśleli, że destrukcja pod ich nieobecność wiąże się właśnie z tym problemem separacyjnym. Co się okazało? W wyniku nagrań psów, kiedy zostawiliśmy kamerę i kiedy opiekunowie wychodzili, doszliśmy do przyczyny tego problemu. Mianowicie kanapa stała pod oknem w salonie, a za tym oknem psy, kiedy opiekunów nie było w domu, o konkretnej godzinie około 12-13 widziały za płotem psa sąsiada, który w tym czasie przechadzał się na spacer. One z wściekłością wskakiwały na kanapę i szczekały na tego sąsiada, żeby go zdystansować, natomiast ze złości jednocześnie później odreagowywały te emocje i rozrywały to, co było miękkie i to, co było najbliżej, czyli poduszki na kanapie albo samą kanapę, i gryzły te poduszki na strzępy. Po tym pogryzieniu poduszek wracały spokojnie na legowisko i kładły się spać. Cały problem rozwiązaliśmy zasłonięciem i wyciemnieniem tego okna, z którego psy widziały tego psa spacerującego właśnie na spacerze. A zatem nie było żadnego problemu z separacją, psy nie miały problemu z rozłąką z opiekunem i cała terapia problemów separacyjnych ograniczyła się właśnie do zasłonięcia okna. A zatem każdy przypadek jest różny i nie wiemy, dlaczego akurat twój American Bully gryzie i niszczy. Być może to jest poważny problem separacyjny, być może jest zły, że zostaje sam, a może wpada w panikę i potrzebna mu będzie farmakoterapia. Ale być może złości się na coś, co widzi za oknem albo jakiś hałas, który słyszy na klatce i w ten sposób odreagowuje. Dowiesz się tego po pierwsze z nagrania. A zatem pierwsza rzecz, którą trzeba zrobić, to zostawić kamerę pod nieobecność i kilka razy nagrać taką sytuację. To będzie niezbędny materiał do tego, żeby we współpracy z behawiorystą ocenić, jaka jest przyczyna tego zachowania i żeby odpowiednio dobrać terapię. To wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałem w ramach naszego letniego kursu Lepszej Kontroli. No i cóż, powodzenia w opiece nad Waszymi dużymi i olbrzymimi psami. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.